Cześć, witam was w już jednym z ostatnich odcinków, jeśli nie ostatnim. Chcę powiedzieć złą wiadomość. Aktualnie, jak już sami zauważyliście, mam wielkie problemy tutaj z myszką, co chwilę się zacina, jakieś dźwięki dziwne windowsowskie wychodzą, co chwilę jest też blue screen error i tracę większość danych. Dlatego <clears throat> ten let's play uda mi się na pewno dokończyć, zanim wszystko mi się całkiem popsuje, ale nie wiem, jak to będzie z Wiedźminem. Nie wiem też, co jest problemem tutaj na moim komputerze. W internecie piszą, że możliwe, że blue screen error jest spowodowany tym zasilaczem zbyt słabym,
Have I mentioned that I don't really like it here?
ale tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi. Może to sterowniczki myszki, może trzeba nową myszkę kupić. Ale nieważne, no. Jakoś to będzie. No dobra, pokonaliśmy tego demona, wychodzimy. Ciekawe, co z Meredith będzie. Ciekawe, czy trzeba będzie z nią walczyć, może się podda. Dobra, jesteśmy w pałacu. O Jezu, jeszcze duchy. Wow, ale uniknąłem. Wow. Aha, fajnie, zniknął. Jeszcze awans rozdam po tej walce. Demon gniewu. O, znowu mi się myszka pieprzy. Strasznie mocny jest. Ten panaceum już możesz sobie darować. Fuck. I to. Wow, 607 obrażeń, ładnie. Ale wrzaski.
Dawaj, Anders, dawaj.
Is everyone still alive?
Świetnie. Nie wiem, czy opłaca się już zbierać te złoto, skoro i tak już nic nie kupimy. Ale to tak, żeby wyczyścić posadzkę, żeby nie zostawiać śmiecia za sobą. Okej, mamy 3 punkty do rozdania. Dam 1 do kondycji i 2 do siły, potwierdź. Co my tu mamy jeszcze? Co to jest? Opończa bohatera. Aha, to ten zestaw przedmiotów, super. Trwały szał, nie interesuje mnie. Chociaż no... Nie wiadomo. To może być czasem dobre. Berserk. A co tam walnę sobie? Szał. A jak tam walnę sobie? Anders. Anders, słuchaj, ciebie tutaj. 2 do magii, 1 do kondycji. Co to jest? Krew mego wroga. To jest fajne. Mam nadzieję, że uda nam się to jeszcze, zanim skończymy grę, rozwinąć. Bethany, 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 Bethany. Słuchaj, Bethany, dla ciebie 3 do magii. I co ty tu masz? Tu masz jakieś tam aura heroizmu, super leczenie, sen, chmura entropii. A, to jest ciekawe. Tutaj masz na maksa. Piorun jest nudny. Zwiększymy twoje umiejętności leczące. I Warik. Dla Warika 2 do zręczności, 1 do kondycji. Tu rozwinięte na maksa. Świetnie. Będzie nam szybko wytrzymałość stykała. Nowe osiągnięcie specjalista. I chodźmy dalej. Co to jest? Sandal? What the fuck? Nie, no nie wierzę. Co za typ.
Enchantment?
A, poproszę. Sklep sandala. Świetny toporek. O, słuchajcie, kostur fajny. Wow. Nie, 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 nie. Tego nie chcemy. To pewnie taki ostatnie podrygi tutaj przed skończeniem gry. Ja tylko ten kostur może Andersowi dam.
48, 41, 3 do siły woli. 3 do siły woli, obronności. Okej, to jest lepsze. Super. Sygnet Orsino, 14 do żywotności, 14 do many, 5 do obrażeń duchowych. Fuck. Dobra. Odporność na naturę. Dobrze, weźmiemy to w ten sposób. No okej, fajnie. Może tak być.
Enchantment?
O, mój schowek przywiózł ze sobą. Ale raczej się nie przyda. No chyba, że te rękawice tutaj schowam. I to. Aparat zaklinacza. Dobrze. Ostatnia myśl Bianka. Oko burzy. Ostatnia myśl. Runa broni, która zwiększa szansę na powolenie. Wsadzimy tutaj prastarą runę Lyrium.
Enchantment?
No tak, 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 enchantment. No nie wiem, ten kostur nie jest aż taki fajny, jak mi się wydawało. Więc chodźmy przez te wszystkie trupy. Sandal dobrą robotę odwalił. Co za typ. Dobra, nie wiem gdzie iść. Templariusze, niedobitki, dobitki, niedobitki, burza. Kula ognia. Świetnie. I kolejna kula ognia. Jezu, jak mi się ta myszka pieprzy, słuchajcie. Dobra. Hawk, ty durniu. Wracaj. Wycof. Poproszę o wycof. Świetnie. Burza ognista. Hawk tutaj zaraz zginie. Grad strzał. Wow. Ale ostro.
Dobra. Jak ja nie lubię tych łowców. Kurde, to są takie wredne skurczybyki. Serio. Co to jest? Szał. A jak tam wpadnę w szał? Dobra, ładne obrażenia poszły. Zbierajcie. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Porucznik Templariuszy. Zapiszemy grę. I mamy tutaj dziedziniec. Na który... Ojej, zaciąłem się. Na który nie możemy na razie wyjść. A nie, możemy, dobrze. Knight Commander Meredith. Dobra. To patrzcie na to. Pał. Pał. I... Pał. Trzy czary obszarowe. Wow. Dobra. O kurde, słuchajcie panowie. Po kolei, nie wszyscy naraz. Cholera. Męcząca mgła. Świetnie. Zmęczę ich. Frajerzy się przemieścili. Kurde, jak ja tego nie lubię. Dobra, Bethany, gdzie ty jesteś? Czemu ty jesteś na tych cholernych schodach? Wow. Ale jazda tu się dzieje, słuchajcie.
There's probably a lesson here about the dangers of magic.
Dobra.
We made it.
Ale Hawk prawie zginął.
Look at them. Backed into a corner, they show their true colors. Why you're defending them, I'll never know. This is an old story that always ends the same way.
Fenris.
You of all people should know what it means to be a slave.
You've never been to the Imperium. There, the mages spit on us. They keep people... You think I won't fight to stop that from happening here? You die or I die. Either way, the story's done.
O kurde. O kurde. No nigdy nie pomyślałem, że z Fenrisem będę walczył. Naprawdę, nigdy nie pomyślałem. Jakie to potrafi być zaskakujące. Kurde. No dobra, przepraszam, na chwilę dzwoni telefon. Dobra, jesteśmy z powrotem, moi drodzy. I walimy. Oj, Fenris, taki słaby z ciebie skurczybyk. Postawiłeś się przeciwko mnie. Tyle czasu ze mną walczyłeś. No i Fenris umarł. Zabiliśmy go. Trochę mi go szkoda. Ale sam się prosił. Dawaj, łomocz go, łomocz. Dowódca straży. No i w ten sposób tutaj na tym dziedzińcu Fenris zakończył swój niewolniczy żywot. Biedny. Wychodzimy.
And here we are, champion, at long last.
No.
You'll pay for what you've done here.
I will be rewarded for what I've done here. In this world.
I have done nothing but perform my duty.
Wydaje ci się.
What happens to you now? You are no mage.
Knight Commander, I thought we intended to arrest the champion.
You will do as I command, Cullen.
Matko.
No. I defended you when Thrask started whispering you were mad, but this is too far.
Dobrze.
I will not allow insubordination. We must stay true to our path.
Boże, co za baba.
Andraste's dimpled butt cheeks.
You recognize it, do you not? Your lyrium, taken from the deep roads. The dwarf charged a great deal for his prize.
O matko.
The idol poisoned by...
He was weak. All of you! I want him dead!
No to ładnie.
Enough! This is not what the Order stands for. Knight Commander, step down. I relieve you of your command.
Bardzo dobrze.
My own knight captain falls prey to the influence of blood magic. You all have. You're all weak. Allowing the mages to control your minds, to turn you against me. But I don't need any of you.
Makabra.
I will protect this city myself.
Ale obsesja. Nie sądzicie?
You'll have to go through me.
Bardzo dobrze.
Idiot boy. Just like all the others.
She's lost it, just like Bartrand.
No i co? I co?
Blessed are those who stand before the corrupt and the wicked, and do not falter!
Makabra. Dobrze, zaczynamy, słuchajcie, wielką bitwę z panią Komtur Meredith. Na szczęście nie widzę żadnych templariuszy. Nikt mi nie pomaga, z czego się cieszę. Mamy tylko czwórkę tutaj do dyspozycji i ten typ, który tutaj będzie, chyba stał tylko i nic nie robił. Więc kończymy ten odcinek. Pozdrawiam was, cześć.